Niebieski kask to Piotr Paluch, biały kask Todd Wiltshire i żółty kask Jacek Krzyżaniak. Bardzo ładnie wystartowali Piotr Świst i Todd Wiltshire. Australijczyk teraz minimalnie wychodzi do przodu, a po zewnętrznej zaatakował w tym wyścigu Jacek Krzyżaniak. Jacek Krzyżaniak próbuje po zewnętrznej po raz drugi. Todd Wiltshire utrzymywał przez moment jeszcze prowadzenie, ale teraz już Toruńczyk jest na czele. Jacek Krzyżaniak, za nim Todd Wiltshire i Piotr Świst. Piotr Świst, który w tym wyścigu, jak w każdym swoim, stara się wypaść jak najlepiej. Proszę spojrzeć, na trzecim miejscu jadący Piotr Świst nie, nie daje za wygraną swoim kolegom z Australii i z Torunia. I teraz jest próba ataku. Piotr Świst przygotowuje atak na pozycję Australijczyka. To się udaje. Piotr Świst ramię w ramię, ale już widać, że będzie miał możliwość wyprzedzenia Australijczyka. To się teraz staje, ale w tym czasie z kolei bardzo daleko odjechał od Piotra Śwista Jacek Krzyżaniak i ta przewaga Toruńczyka da mu zwycięstwo. Wygrywa w tym wyścigu Piotr, wygrywa w tym wyścigu Jacek Krzyżaniak. Trzy punkty. Jacek Krzyżaniak uzyskał czas sześćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć. Jacek Krzyżaniak trzy punkty, Piotr Świst dwa punkty, jeden punkt Todd Wiltshire i bez punktu w tym wyścigu Piotr Paluch. Huszcza w niebieskim bez punktu, Andy Smith w białym kasku bez punktu, Chris Louis jeden punkt startuje w żółtym kasku. Na dole pod nazwiskami mamy dorobek zawodników, będzie on podawany Państwu narastająco. Tak więc Hans Nielsen po wygraniu pierwszego wyścigu teraz chce odpowiedzieć skuteczną jazdą Toniemu Rickardssonowi, który urasta do rangi jego najgroźniejszego rywala. Tony Rickardsson startował już dwa razy, ma sześć punktów i teraz Hans Nielsen, jak pojedzie? Bardzo ciasno, cała czwórka blisko siebie, ale Hans Nielsen po mistrzowsku wygrywa start i już ucieka, zanim jedzie Andrzej Huszcza. Andrzej Huszcza niezniszczalny, niezatapialny, bardzo pięknie jedzie tuż za Hansem Nielsenem. Hans Nielsen wyraźnie kontroluje przebieg wydarzeń na torze, a, do, a pozy-, pozycję Andrzeja Huszczy chce wywalczyć w tym wyścigu Anglik Chris Louis. Chris Louis, uczestnik Grand Prix, zaciekle atakuje Andrzeja Huszczę. Andrzej Huszcza w znakomitym stylu broni wciąż tej drugiej pozycji. Hans Nielsen niezagrożenie na pierwszym miejscu. Tu kolejny atak Chrisa Lewisa. Wydawało się, że tym razem powiedzie się Anglikowi, jednak Andrzej Huszcza znów wykazał wielkie, wielki hart ducha. Utrzymał to prowadzenie drugiego, to drugie, drugą lokatę bardzo trudnym manewrem po zewnętrznej części toru. Jeszcze raz Anglik po wewnętrznej, ale tu już Andrzej Huszcza bardzo spokojnie pokonuje ten łuk. Hans Nielsen zbliża się niezagrożenie do mety po trzy punkty. No i Andrzej Huszcza sprawia miłą niespodziankę. Drugie miejsce przed Chrisem Lewisem. Na czwartym miejscu w tym wyścigu Andy Smith.
Dziewiąty wyścig dnia. Czerwony kask Tomasz Bajerski, niebieski Chris Lewis, biały kask Roman Jankowski i żółty Piotr Świst. Znów piękna walka na pierwszym łuku. Na prowadzenie wychodzi jadący w białym kasku Roman Jankowski. Roman Jankowski, za nim Piotr Świst. W tym wyścigu jedzie także Chris Lewis i Tomasz Bajerski. Jak mówiliśmy, w tej imprezie Tomasz Bajerski miał kłopoty z motocyklem, tu jeszcze tego nie widać. Natomiast Chris Louis po raz kolejny musi uznać wyższość Polaków. Roman Jankowski po tym, nie, po tym niefortunnym upadku w poprzednim wyścigu, tym razem już niezawodnie w białym kasku Roman Jankowski, pewnie na pierwszym miejscu. Za nim Piotr Świst. Piotr Świst kolejny raz na drugim miejscu. Minimalne straty na starcie powodują, że trudno jest dogonić i Piotr Świst mimo znakomitej jazdy kolej, kolejny raz jedzie w wyścigu na drugim miejscu, choć cudownie walczy do końca. Jeszcze jeden atak Piotra Śwista. Stadion zerwał się z miejsc. Niewiele, niewiele brakowało, ale wygrywa jednak Roman Jankowski. Trzy punkty Roman Jankowski, dwa punkty Piotr Świst, jeden punkt Chris Louis. Natomiast Tomasz Bajerski z powodu defektu motocykla do mety nie dojechał. Pole kask czerwony Andy Smith bez punktu, Tony Rickardsson drugie pole kask niebieski, komplet. Trzecie pole kask biały Piotr Paluch, czwarte pole kask żółty Peter Karlsson, obaj po dwa punkty. Tony Rickardsson wie, że w dwudziestym wyścigu w programie jest to zapisane, zmierzy się z Hansem Nielsenem, więc chce uczynić wszystko, by przystąpić do tej rywalizacji z wielkim profesorem z Oksfordu bez strat. Tu jednak, jak Państwo widzą, Tony Rickardsson sensacyjnie <clears throat> nie wygrywa pierwszego łuku, jest na drugim miejscu. Sytuacja niesamowita. Andy Smith, ten, który nie zdobywał punktów w poprzednich wyścigach. Zobaczcie Państwo, jak cudownie walczy, jest na pierwszym miejscu. Na trzecim i czwartym jadą w tym wyścigu Piotr Paluch i Peter Karlsson, dwaj Piotrowie. Tu nadal na prowadzeniu Andy Smith. Andy Smith nadal na prowadzeniu, stadion wietrzy sensację, ale przecież Tony Rickardsson to wielki, wielki pupil gorzowskiej publiczności, która przeważała wśród widzów z całego kraju i z zagranicy. Piękny bój, Andy Smith nie chce oddać prowadzenia, ale Tony Rickardsson wyrachowany, ale jednocześnie bardzo e, rozluźniony wiking ze Skandynawii. Proszę, jak pięknym atakiem pokonuje czysto w twardej męskiej walce, pokonuje Andy Smitha. Trzy punkty Tony Rickardsson. Ten wyścig rozgrzał publiczność. Trzy punkty Tony Rickardsson, dwa Andy Smith. Trzecie miejsce i jeden punkt Piotr Paluch, bez punktu Peter Karlsson. Wesoły Andrzej Huszcza, kask czerwony, Brian Andersen niebieski, Jacek Krzyżaniak biały i, i Tony Kasper żółty kask. To stawka jedenastego wyścigu. Bardzo ciasno weszli w ten pierwszy łuk i tutaj Tony Kasper z Andrzejem Huszczą walczą o zwycięstwo. Tony Kasper Pięknie wygrał walkę na pierwszym łuku, gdzie byli wszyscy blisko siebie. Andrzej Huszcza, rutyniarz z Zielonej Góry, wysunął się na drugie miejsce i tę pozycję utrzymuje. Na trzecim miejscu jedzie teraz Duńczyk Brian Andersen. Stawkę zamyka Jacek Krzyżaniak. Na prowadzeniu nadal Toni Kasper. Toni Kasper tu ma, ma problemy pewne Andrzej Huszcza. Brian Andersen to przecież znakomity żużlowiec, objawienie ostatnich kilku sezonów, uczestnik tegorocznej rundy rozgrywek Grand Prix. Jak cień jedzie z Andrzejem Huszczą. Podziwiać należy Andrzeja Huszczę, że w tym turnieju toczy tak wspaniałe wyścigi. To nie są punkty zdobywane przypadkowo. W trudnej walce z udziałem czołowych żużlowców świata i Polski Andrzej Huszcza po raz kolejny potwierdza, że pięknie walczy, a niezagrożenie zwyciężył w tym wyścigu Toni Kasper. Toni Kasper trzy punkty, dwa punkty Andrzej Huszcza, jeden punkt Brian Andersen, bez punktu Jacek Krzyżaniak. Niebieski kask Hans Nielsen, biały Drabik i żółty Todd Wiltshire. W tym wyścigu pecha miał Mirosław Kowalik. On najechał na taśmę, zgodnie z regulaminem musi być wykluczony. Pecha przyniosła w tym turnieju Mirosławowi Kowalikowi ta trzynastka na plecach. Hans Nielsen niebieski kask, Drabik biały, Todd Wiltshire żółty i Mariusz Staszewski czerwony kask. Najwyższa stawka w tym wyścigu to oczywiście dla Hansa Nielsena. On musi tu wygrać, by utrzymać kontakt punktowy w tej korespondencyjnej dotąd walce z Tonim Rickardssonem. I Hans Nielsen, jak Państwo oglądają, nie darmo ma przydomek profesor. W fantastycznym stylu uporał się ze swymi kolegami na pierwszym łuku, uporządkował tę jazdę i teraz już w swoim stylu pięknie mknie na pierwszym miejscu w stawce uczestników dwunastego wyścigu. Na drugim miejscu jedzie Sławomir Drabik, mocny żużlowiec, który już wielokrotnie pokonywał i, i również Hansa Nielsena. Sławomir Drabik jedzie w białym kasku. Na trzecim miejscu jedzie Mariusz Staszewski, a Todd Wiltshire tym razem bez możliwości zdobycia punktów. Hans Nielsen daje pokaz jazdy. Bardzo obiecująco wypadł, wypadł w tym wyścigu Mariusz Staszewski. Nie uląkł się sławy rywali. Hans Nielsen trzy punkty, Sławomir Drabik dwa punkty, jeden punkt Mirosław Kowalik i bez punktu Todd Wiltshire.
Wkładany Andrzeju, Edwardowi Jancarzowi. Czerwony kask, kask Wiltshire, niebieski Andy Smith, biały Antoni, Antonin Kasper i żółty kask Roman Jankowski. Roman Jankowski wspaniale wychodzi z czwartego pola, ale z pierwszego równie świetnie wystartował Todd Wiltshire, Australijczyk, on na czele. W czerwonym kasku Todd Wiltshire, on na prowadzeniu, na, za nim jedzie Roman Jankowski. Na trzecim miejscu w tej chwili na Państwa ekranach zawodnik w, w niebieskim kasku Andy Smith i na czwartym Tony Kasper. Tony Kasper jedzie w białym kasku. Tu utworzyły się dwie pary. Oglądamy walkę o trzecie miejsce, natomiast Roman Jankowski ściga uparcie Todda Wiltshire'a. Todd Wiltshire widać, że po tej kilkuletniej przerwie w jeździe na torach ma nieraz kłopoty, ale generalnie też widać, że z wyścigu na wyścig Todd Wiltshire staje się coraz lepszym, a przed kilku laty był wielkim objawieniem światowych stadionów żużlowych, zdobywał medale w gronie juniorów i seniorów. Potem ta kontuzja, o której wspominaliśmy, nagle przerwała jego karierę. Wydawało się, że już nigdy nie wróci, jednak on wrócił do Europy, zamieszkał w Niemczech i postanowił w tym sezonie powrócić na tory. Todd Wiltshire wygrywa, zdobywa trzy punkty, drugie miejsce Roman Jankowski, trzecie miejsce Andy Smith, bez punktu w tym wyścigu Tony Kasper. Tony Kasper.